Dzień dobry, nazywam się Alicja Berger-Lach i jestem radcą prawnym. W tym filmie opowiem, co powinno znaleźć się w umowie o zakazie konkurencji, aby faktycznie chronić interesy pracodawcy. Po pierwsze, zakres klauzuli powinien być precyzyjnie określony. Warto wskazać rodzaj działalności, jakiej pracownik nie może podejmować. Po drugie, jeśli mówimy o zakazie po ustaniu zatrudnienia, nie wolno zapominać o wypłacie wynagrodzenia kompensacyjnego. Po trzecie, ważny jest czas obowiązywania. Zbyt długi okres może być uznany za nieważny, a zbyt krótki nie zapewni należytej ochrony. Po czwarte, pamiętaj o obowiązku zachowania formy pisemnej. Dodatkowo warto ustalić kary umowne oraz inne konsekwencje za naruszenie. Załóżmy, że pracodawca z branży IT wpisuje do umowy zakaz pracy dla bezpośrednich konkurentów przez 6 miesięcy i wskazuje ściśle dziedzinę, np. systemy e-commerce, a dodatkowo ustala karę umowną w konkretnej wysokości. To może być przykładowo 30% dotychczasowego wynagrodzenia za każdy miesiąc naruszenia. Zatem klucz tkwi w precyzji i proporcjonalności. Jeśli chcesz poznać gotowe wzory dobrze skonstruowanych umów, zapraszam na stronę underscore.pl. Pamiętaj, że w tym filmie podałam tylko zarys tematu. Każda sytuacja jest inna, dlatego w razie wątpliwości skonsultuj się z prawnikiem, by upewnić się, że umowa właściwie chroni interesy Twojej firmy. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.